Wszystko w porządku? Nic nie mówisz?
Nie wiem, czy mamy sobie jeszcze coś do powiedzenia.
To, co stało się w bunkrze. Pogadajmy o tym. Przecież widzę, że cię to dręczy.
Wiesz, co mnie dręczy? To, że nie dotarłem do niej pierwszy. Przed tobą.
Reed.
To ja powinienem być na twoim miejscu w tym bunkrze. To ja powinienem patrzeć jej w oczy, zrozumieć, że pragnie śmierci i móc ją przekonać.
I myślisz, żebyś ją przekonał?
Przygotujcie się do zabezpieczenia celu.
To niczyja wina, Reed.
Weź. Przestań.
Taką drogę wybrała So Mi. Nie zmieniłbyś tego.
Szkoda, że nigdy nie sprawdzimy, czy masz rację.
To nie była twoja decyzja. To nie była twoja wina.
Trzymajcie się. Proszę wysiąść.
Reed?
Brandon Terry, FIA. Podeślę chłopaków, żeby zabrali ciało.
Nie. Vi, czy mógłbyś przenieść So Mi?
Oczywiście.
Połóż ją tutaj.
Zajmijcie się nią.
Vi? Pani prezydentka prosi na słowo.
Rosalind?
Vi.
So Mi nie żyje przez ciebie, Myers. Gdybyś jej nie pchnęła w stronę Blackwalla. Zdajesz sobie z tego sprawę?
To nie ja dałam jej się zmanipulować w Dogtown. I to nie ja ją zabiłam. Zdajesz sobie z tego sprawę?
Ja zrobiłem wszystko, co do mnie należało. Mam czyste sumienie.
Może kiedyś mi opowiesz, jakie to uczucie. Albo w końcu zrozumiesz, że nie warto się tak oszukiwać.
Rosalind, mam nadzieję, że kiedyś to wszystko zrozumiesz. Mnie, So Mi, Rida.
Rozumiem więcej, niż ci się wydaje. Dużo więcej. No cóż. Dziękuję za próbę pomocy, So Mi. Rząd Nowych Zjednoczonych Stanów Ameryki ci tego nie zapomni.
Myers, poczekaj. A co z moim wynagrodzeniem? Obiecaliście mi pomóc.
Obiecaliśmy ci pomóc w zamian za dostarczenie nam żywej Songbird. Tak się nie stało, więc umowę uważam za niebyłą. Właściwie to ja powinnam wystawić ci rachunek za szkody, jakie wyrządziłeś agencji i krajowi. Ale to byłoby małostkowe. Zapłaćcie mu.
Wszystko w porządku?
W porządku, zabieramy się stąd.
So Mi kiedyś zapytała, czy będę obok za każdym razem, gdy popełni błąd. Powiedziałem, że tak właśnie będzie. Nie uwierzyła. Uśmiechnęła się, pokiwała głową, ale wiedziałem, że nie wierzy. Powiedziała, przyjaciół już straciłam, gdy mnie zwerbowałeś. Po prostu nie bądź moim wrogiem. Tylko o to cię proszę.
No i kurwa co? Przyjaciel czy wróg?
Może każdy z was... Kurwa, ale ten piasek gorący. Każdy z was szukało czegoś innego, ale nie byłeś jej wrogiem. Tego jestem pewien.
No to przynajmniej jeden z nas jest dzisiaj czegoś pewny. Zawiodłem ją.
Wiem, jak to jest, gdy tracisz kogoś bliskiego. Stawiasz sobie wtedy pytania, na które nigdy nie usłyszysz odpowiedzi.
Pytania zawieszone w próżni. Właśnie podsumowałeś całe moje życie.
Reed, wiesz, poznałem So Mi prawie tak dobrze jak ty. Gdybyś kiedyś chciał pogadać.
Aha. Czas na ciebie. Wracaj do Night City. So Mi, mam nadzieję, że odnalazłaś spokój.
Nic nie mówisz przez całą drogę. Co jest?
Nie wiem, Vi. Kurwa, nie wiem.
Chcesz pogadać? O tym wszystkim?
Zrobiliśmy dobrze. Zapewnimy jej pomoc. Tylko że wiesz, cały czas widzę przed oczami tę samą scenę. Jakby na stałe wypaloną na siatkówce. Siedzę z nią w samochodzie, opuszczamy Brooklyn. Nie chcę się oglądać za siebie. Nie płaczę. Zamiast tego mówi: wygląda na to, że uratowałeś mi życie. A ja słyszę, że w to nie wierzy. Ciekawe, czy to samo powiedziałaby teraz.
Przygotujcie się do zabezpieczenia celu.
Jedna rzecz mnie dręczy. So mi powiedziała, że już nie da się jej uratować. Że już na to za późno.
Nie, myliła się. Mamy najlepszych specjalistów. Znajdziemy jakiś sposób.
Ona i ja mamy podobny problem. Tykający zegar. Oby FIA mogła nam pomóc.
Tak.
Proszę wysiąść.
Reed?
Proszę wysiąść z wozu.
Kurwa, nie widzisz, że sama nie da rady? Vi, pomóż jej.
W porządku.
Połóż ją tutaj.
Teren zabezpieczony. Możecie lądować.
Niczym się nie martw, Somi. Spokojnie. Pomożemy ci.
Zajmijcie się nią.
Vi? Pani prezydentka prosi na słowo.
Nie podam ci ręki, Myers. Nie po tym wszystkim.
Jak wolisz. W każdym razie należą ci się gratulacje. Dobra robota. Vi, narażałeś życie, by pomóc mnie i temu krajowi. To zasługuje na uznanie.
Nie chcę tego. Pomogłem wam, bo nie miałem wyjścia. Nie kolekcjonuję świecidełek. Próbuję przeżyć.
No cóż, rozumiem. Mimo wszystko doceniam twoją pomoc. Nigdy tego nie zapomnę.
Nigdy tego nie zapomnisz. Ja też nigdy nie zapomnę, jak Somi błagała mnie o śmierć.
Biedna dziewczyna.
Wolała umrzeć, niż trafić w twoje ręce. Wiesz o tym?
Ona cierpi. Możemy sobie tylko wyobrazić, jak bardzo. Ale śmierć nie jest rozwiązaniem. Widziałam jej zbyt wiele. Wybieram życie.
Myślisz, że ona zmieni zdanie?
Zmieni. Uratowaliście tej dziewczynie życie. Tego się nie da wycenić. Choć spróbuję.
Dobrze, że przechodzimy do rzeczy, bo zaczynałem mieć wrażenie, że ktoś nas filmuje. I stąd ta cała szopka.
Zapewniam cię, że to spotkanie nie pojawi się na żadnej taśmie, w żadnej telewizji. Oczywiście odznaczenie miało wymiar symboliczny. Właściwa zapłata będzie miała wymiar praktyczny. Reed przekaże ci szczegóły.
Dacie mi znać, jak Somi poczuje się lepiej?
Somi poczuje się lepiej.
Ale dacie mi znać? Będę mógł z nią porozmawiać?
Obawiam się, że to będzie niemożliwe. Reszta tej historii zostaje objęta tajemnicą państwową. Względy bezpieczeństwa kraju.
Dobrze, że to będzie Reed. Bo za tobą nie będę tęsknił.
Musisz popracować nad wyrażaniem wdzięczności. Powodzenia. Będziemy cię mieć na oku.
Wszystko w porządku?
W porządku, zabieramy się stąd.
Ona mnie kiedyś zapytała, czy będę obok za każdym razem, gdy popełni błąd. Powiedziałem, że tak właśnie będzie. Nie uwierzyła. Uśmiechnęła się, pokiwała głową, ale wiedziałem, że nie wierzy. I wiesz, co powiedziała? Przyjaciół już straciłam, gdy mnie zwerbowałeś. Po prostu nie bądź moim wrogiem. Tylko o to cię proszę. I zastanawiam się teraz, kto miał ostatecznie rację. Ona czy ja.
Kurwa, ale ten piasek gorący.
Ten medal, który próbowali ci wręczyć. Wiesz, że Somi dostała identyczny? Po pierwszej robocie dla FIA. Dała go jakiemuś bezdomnemu przy 21. Przypiął go sobie do płaszcza i poprosił o gotówkę. Cholera wi. Ech.
Nie dało ci to wtedy do myślenia? Nie każdy podziela twoje wartości, Reed.
Ja nie chciałem zrobić z niej patriotki. Potrzebowałem agentki.
A to jakaś różnica?
Słuchaj, potrzebuję kilku dni, żeby ogarnąć dla ciebie pomoc. To nie problem?
Poczekam. Kilka dni mnie nie zbawi.
Wracasz do domu, Somi. Niedługo się zobaczymy.